Cześć, witajcie. Dzisiaj parę słów o pływadełku Belly Boat High Rider 170 V2. W wędkarstwie już tak jest, że dopiero wędkarze nad wodą weryfikują dany produkt i sprawdzają, czy on naprawdę spełnia ich oczekiwania. Tak też było z naszym pływadełkiem Belly Boatem, poprzednikiem tutaj przedstawianego produktu V2.
Zostawiliśmy w nim wszystko, co dobre, czyli 4 niezależne komory powietrzne, dające gwarancję, że nawet jeśli uszkodzimy w jakiś sposób dwie z nich, to w dalszym ciągu utrzymujemy się na wodzie. Wiosła służące do tego, aby szybko dostać się na oddalone łowiska. Specjalna podpórka służąca z siatką, służąca do tego, aby trzymać tam najbardziej potrzebne drobiazgi albo zmierzyć po prostu rybę. Ale zmieniliśmy też pewne rzeczy. Na pierwszy rzut oka to na pewno jest kolor. Po to, żeby jeszcze bardziej być savage, ponieważ czarny i pomarańczowy to są nasze barwy. Zmieniliśmy także torby z materiałowych, które były w poprzednim modelu. Zastąpiły je takie plastikowe skrzyneczki montowane na zatrzaski i przesuwne na takich szynach, które bardzo łatwo, szybko się montują. Są całkowicie odporne na działanie warunków atmosferycznych. Cokolwiek do środka nie włożymy, zostanie suche, woda się tam nie dostanie. 3 montowane po bokach i bardzo pojemna torba służąca do przetrzymywania takich większych gabarytowo elementów wędkarstwa. Ciekawym rozwiązaniem jest specjalny uchwyt do ciągnięcia pływadełka nad wodę. Nie zakładamy tego już na plecy, po prostu przeciągamy od miejsca, w którym udało nam się podjechać samochodem, do łowiska. Aby nie uszkodzić delikatnego materiału, na tych płozach zostały umiejscowione specjalne wzmocnienia, właśnie mające na celu uchronienie pływadełka przed żwirem, kamieniami czy jakimiś śmieciami, na które możemy trafić. I co ważna rzecz, płetwy. Nie było ich w poprzednim modelu. Tutaj oczywiście już się pojawiają solidne płetwy, sprzedawane osobno do tego pływadełka. Bardzo duże, pozwalające naprawdę bardzo szybko dotrzeć do oddalonego łowiska, ale naprawdę docenimy je dopiero wtedy, kiedy uda nam się zaciąć jakąś okazałą rybę. Trzymanie wędziska i balansowanie wiosłami jednocześnie jest po prostu niemożliwe. Te płetwy pozwalają nam bezpiecznie doholować i wyholować okazałą rybę. Naprawdę super frajda z takim pływaniem. Wiele jest łowisk takich mocno niedostępnych, gdzie takiego bellyboata jesteśmy w stanie jakimś sposobem zatarabanić, dotrzeć do takich łowisk, do których inni nie docierają. A satysfakcja ze złowienia każdej ryby z takiego pływadełka jest naprawdę wielka. Szczerze polecam.